Park Technologii Kosmicznych to instytucja, jaką powołaliśmy do życia, z którą wiązaliśmy wielkie nadzieje, jeśli chodzi o podniesienie poziomu innowacji w regionie. A dzisiaj mówimy o kolejnym wielkim przedsięwzięciu, udziale Parku Technologii Kosmicznych, Zielonej Góry i regionu w gigantycznym wydarzeniu tego środowiska, Międzynarodowej Konferencji Astronautycznej, która gromadzi tysiące ludzi z całego świata, ale dosłownie z całego świata. Ta konferencja ze względu na skalę i no, ogrom uczestników odbędzie się na terenach targowych w Poznaniu, ale spora jej część i bardzo istotny element odbędzie się właśnie tutaj, w Lubuskim, w Zielonej Górze, w Parku Technologii Kosmicznych, gdzie przyjadą ludzie reprezentujący instytucje, agencje, firmy związane z przemysłem kosmicznym. I chcemy się do tego dobrze przygotować, wykorzystać te szanse po to, by powstały kooperacje, różnego rodzaju formy współpracy z przedsiębiorcami, uniwersytetem, samym parkiem. Wykorzystamy ten potencjał bardzo dobrze i to z całą pewnością zdynamizuje rozwój naszego regionu.
Kosmos jest jedynym sektorem na świecie gospodarki, który po pierwsze rozwija się najszybciej niż inne. Po drugie, dla mnie kosmos jest sektorem horyzontalnym, a nie wertykalnym. To znaczy sektor kosmiczny, bo tak powinniśmy mówić, przenika dzisiaj wszystkie sektory gospodarki. Wszystkie. Jeżeli popatrzymy na rolnictwo, rolnictwo tak zwane precyzyjne, nie ma tu już rolnictwa bez danych nawigacyjnych, bez jakichś technologii kosmicznych, wydobycia, ale też nie ma bez obserwacji. Jeżeli popatrzymy na sektor wojskowy, no to wojna w Ukrainie pokazała ostatnio, że jest tak naprawdę pierwszą wojną satelitarną. Branża medyczna, branża farmaceutyczna, bardzo wiele leków, o którym ludzie nie wiedzą, jest najpierw testowanych na stacji kosmicznej, ponieważ tam inaczej kryształy białka się formują, a potem dopiero wdrażana na Ziemi. Stąpamy twardo po Ziemi i jeżeli przeciętny Kowalski zastanawia się, co ja mam z tego kosmosu, to właśnie jest to, co wymieniłem.
To jest kolejny krok przede wszystkim promocji miasta Zielona Góra jako integratora działań, jeśli chodzi o technologie kosmiczne. Gościliśmy ostatnio Polską Agencję Kosmiczną. Dzisiaj mówimy o Wielkim Kongresie. Mimo że się toczy w Poznaniu za te dwa lata, ale chcę, żeby te debaty, te warsztaty odbyły się również w Zielonej Górze. Tutaj mamy uczelnię, mamy dynamicznie rozwijającą się branżę I T, mamy przede wszystkim zdolnych absolwentów Uni- Uniwersytetu Zielonogórskiego. To chcę, aby Zielona Góra była integratorem. Mamy też Park Technologii Kosmicznych, czyli zalążek, czyli miejsce, gdzie to wszystko powstaje i kiełkuje. Jestem ogromnym orędownikiem przede wszystkim tych technologii, które wydają się nam dalekie, umieszczone przed niby w kosmosie, ale nosimy je na co dzień w kieszeni. To trzeba mówić mieszkańcom, to trzeba mówić przedsiębiorcom, to jest realne, to jest możliwe i to nas rozwinie.
Park Technologii Kosmicznych to technologie, które tak naprawdę mają zastosowanie tutaj na Ziemi. Mamy przecież centrum dronowe. Te drony mogą monitorować na przykład kwestie rzek, kwestie lasów, kwestie pęknięć w drogach, kwestie różnego rodzaju działek geodezyjnych. Drugi obszar to startupy. Ja wczoraj byłem pod wrażeniem studentów, którzy byli na jednej z konferencji, gdzie Pokazywali wspaniałe swoje projekty łazików kosmicznych. No bo to jest dla młodych, tak? To młodzi muszą tutaj wchodzić i otwierać startupy, a my jesteśmy po to, żeby im pomagać. To jest jakby druga część. No i wreszcie kwestia współpracy z Europejską Agencją Kosmiczną i tutaj współpraca w szeroko rozumianych technologiach kosmicznych z E S A. To wszystko nas czeka. Sukces tego przedsięwzięcia moim skromnym zdaniem będzie wtedy, kiedy wszyscy będą ze sobą współpracować jak jedna drużyna i tak widzę, że jest.